Cześć. Cześć. Witamy na odcinku Wywiadzik drugi. Dzisiaj jest z nami Jula, Marcel i Natalka. Oni byli na dwóch odcinkach, czyli niezwykły spacer i niezwykły WF. Tak. Subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco, zostawcie łapkę w górę. No i lecimy! Witajcie. Witamy. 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 Witajcie. Okej, to pierwsze pytanie będzie do Marcelka. Pierwsze pytanie. Marcelek, czy ty się zakochałeś w jednej dziewczynie z twojej klasy? Już nie muszę się zachowywać, bo jesteśmy z tą słodką, tą taką małpką czerwoną. To jesteśmy z nią od roku szkolnego, tego nowego. O, to bardzo ciekawe. Jestem ciekawa, czy oświadczysz się tej słodcej? To jest drugie pytanie. Tak. Oczywiście, marzę o tym to zrobić. Ale jestem za mały na takie coś. Może się kiedyś uda. Dobra, to teraz przejdziemy do Julii. Pierwsze pytanie, czy Jula, czy ty kochasz swoich widzów? No jak miałam ich nie kochać? Kocham ich na całe życie. Od kiedy był 2020, wtedy was poznałam, moi kochani widzowie. Wtedy zaczynaliśmy spędzać sobie czas. Tak. Czy nadal lubisz Minecrafta? No, lubię Minecrafta, no, od małego kochałam grać w Minecrafta. Teraz bardziej lubię Robloxa, ale pół na pół. Wszystko lubię. Oprócz Fortnite'a i Tego Amonga, nie, nie Among Usa, kurde, no Brawl Starsa. Nienawidzę tej gry. Nie grałam w to, ale jak widzę, że to ludzie grają i to jest popularna gra, to... Oj, przepraszam cię, Natalko. No to... No to tak, no to widzę, że to jest bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo głupia gra. O, dobra. To była przepiękna historia. Dobra. Pierwsze pytanie będzie do Natalki. Natalko, czy ty miałaś jakąś kłótnię z Julą i z Marcelkiem? No może jeden raz, tak. Wtedy, jak ona miała jeszcze takie czerwone oko, tak, i to wtedy mieliśmy taką, miała taką dużą piłkę. I niestety powiedziałam Marcelowi, żeby rzucił w nią. To była taka walka, a Julce się nie spodobało. Jak wracaliśmy. Wiem, byliśmy wtedy w aucie, to słyszałam, że płakała. Niestety tak się stało. Ale bardzo ciebie, Jula, przepraszam. Nic się nie stało. Dobrze, drugie pytanie. Czy lubisz swoją klasę? Swoją klasę? Oczywiście, bardzo ją kocham. To normalnie ta klasa jest dla mnie jak rodzina. Tylko z chłopakami mam problem, bo są niemili. Ale koleżanek mam dużo i bardzo je lubię. Pozdrawiam Was! Dobrze. To niestety koniec. Wiem, to takie krótkie. Tak, tylko 3 minuty, albo nawet więcej. Tak, no. Będziemy kończyć. Widzimy się. Dobijcie może 100 lajków, 100 wyświetleń. Proszę. To jest mniej niż niedawno. Mówiliśmy, że 1000, ale niech będzie 100. Tak, prawie dobiliście wtedy 100 wyświetleń. I bardzo dziękujemy. No to na razie.